Kochani Państwo, drodzy przyjaciele, właśnie za nami przed chwilą zapaliła się choinka, jesteśmy w Krakowie na placu i chcemy Wam złożyć stąd życzenia. Czego Wam życzyć? Jak myślicie? Zdrowia, bo najważniejsze jest zdrowie.
No właśnie.
Ale jak będziemy zdrowi, to przede wszystkim życzę Wam miłości.
Miłość.
Bo ważne jest, żeby mieć kogoś, komu się mówi dobrze, że jesteś, kocham cię, tak?
Tak.
Więc Wam życzymy, żebyście mieli komu w te święta powiedzieć, żebyście o tym nie zapomnieli. Dobrze, że jesteś. Życzymy Wam jeszcze spokoju, radości, różnych przyjemności, świetnych prezentów, nie? Smacznej wigilii. I jesteśmy z Wami. A jeżeli ktoś jest sam, wiecie o tym, to zapukajcie do drzwi i powiedzcie, proszę na kompocik wigilijny, tak?
Tak. Tak.
Żeby nikt nie był sam. Jesteśmy razem z Wami, wszyscy, i całujemy Was mocno i życzymy wesołych świąt.
Wesołych świąt!